Trwa głosowanie w ramach najnowszej edycji Bytomskiego Budżetu Obywatelskiego. W tym roku pula środków przekracza sześć milionów złotych.
Już przy ogłoszeniu budżetu najważniejsza zmiana to są pule środków, które są przeznaczone na projekty. Tak zwana mała pula to jest do siedmiuset tysięcy, a duża pula tym razem jest od siedmiuset tysięcy do dwóch i pół miliona. Co roku najwięcej projektów jest inwestycyjnych. To są z reguły remonty, modernizacje boisk sportowych, placów zabaw, przy placówkach oświatowych czy instytucjach, również w przestrzeni miejskiej, ale jest również kilka projektów miękkich. Organizacja festynów y, sąsiedzkich, projekty związane y, z teatrem.
Standardowo każdy z mieszkańców ma do dyspozycji dwa głosy. W tegorocznej puli dużej do wyboru jest osiem projektów, z kolei w puli małej trzydzieści osiem. Głosowanie odbywa się drogą elektroniczną na stronie b o kropka bytom kropka p l i potrwa do dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku.